Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku cyklicznego programu Ruchu Obywatelskiego Razem dla Szczecinka. Dzisiaj w studiu razem ze mną są pan Marek Stasiuk,
Witam.
reprezentujący PiS, pan Mariusz Ratajczak z, z Kongresu Nowej Prawicy,
Witam Państwa serdecznie.
pan Jacek Pawłowicz, Stowarzyszenie Terra oraz dzisiaj w roli prowadzącego Krzysztof Sobczyk.
Witam.
Proszę Państwa, w dzisiejszym programie zajmiemy się bardzo gorącym tematem, czyli aferą podsłuchową. Oczywiście żartuję. Myślę, że mamy ważniejsze sprawy na głowie. Nie będziemy się teraz tym zajmować. Chcielibyśmy porozmawiać o celowości niektórych inwestycji w Szczecinku, o celowości wydawania naszych publicznych pieniędzy, o tym, jak te pieniądze przepływają pomiędzy Urzędem Miasta a niektórymi spółkami. Jak generalnie wydawane są nasze no, ciężko zarobione pieniądze z naszych podatków. Na początek jeszcze chciałem tylko powiedzieć o jednej sprawie. Dzisiaj mamy rocznicę. Miesiąc temu obchodziliśmy dwudziestopięciolecie wolnych wyborów, czyli takiej prawie wolnych, demokratycznych wyborów. Cały czas mówi się o tym, że mamy już demokrację, nie mamy cenzury, mamy wolność słowa i tak dalej. I chciałbym tutaj poruszyć jedną sprawę. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, w Szczecinku była telewizja Polsat trzy dni, kręcili program o naszych szczecineckich problemach, czyli Kronospanie. I co?
To znaczy tak, Krzysztof, trzy dni faktycznie telewizja Polsat była w Szczecinku, przez trzy dni były kręcone e, rozmowy, wywiady, e, rozmowa z mieszkańcami. E, praktycznie duży szum medialny się w, pojawił tutaj w naszych lokalnych mediach. No i co? Program miał być, program miał być wyemitowany dokładnie w dniu, w dwudziestą piątą rocznicę.
Program został nagrany, przygotowany, zmontowany.
Został nagrany i miał być wyemitowany dokładnie w, roczni-, w dwudziestą piątą rocznicę tych prawie, prawie demokratycznych wyborów, tak? No i co się stało? Okazało? No właśnie tak jak ta prawie demokracja, którą teraz mamy, okazało się, że ktoś powstrzymał emisję tego programu. Komuś tak bardzo zależało na tym, żeby ten program nie ujrzał światła dziennego, że po prostu położył na tym, tak brzydko mówiąc, łapę. Ja może powiem w ten sposób. To już nie pierwszy raz w Szczecinku mamy taką sytuację, że Coś jest, e, media się interesują jakimś problemem, dużym problemem mieszkańców Szczecinka, a potem raptem okazuje się, że jest blokada, nie ma emisji, cisza totalna. Podobna sytuacja była na przykład w sytuacji, gdy, w momencie, gdy wybuchła taka afera, ta nasza lokalna.
Ktoś zasypał burmistrzowi kawałek jeziora.
Dotyczy... Tak, przy działce burmistrza zasypano czterysta, ponad czterysta metrów kwadratowych jeziora. No i właśnie gdy to w mediach się ukazała ta informacja, na drugi dzień do nas dzwoniła redaktorka z T V N-u. Sama zainteresowała się tą sprawą, mówi, że ciekawa sprawa, że chciałaby przyjechać, chcieliby nakręcić program o tym, tylko powiedziała, że jeszcze dzisiaj się skontaktuje z burmistrzem, bo chciałabym też się z nim umówić na rozmowę. No, no bo to akurat dotyczyło y, działki, która, y, y, terenu ziemi, który był zasypany przy działce burmistrza, tak? Terenu jeziora, przepraszam. No i co się okazało? Jak zadzwoniła do burmistrza, to na drugi dzień już była totalna cisza w eterze, nikt nie był zainteresowany tym tematem, totalna cisza. Ja nie wiem, czy decyzje o kneblowaniu takich informacji zapadają w restauracji Sowa and Przyjaciele, czy może w jakiejś innej knajpie.
Ależ to się teraz, drogi Jacku, inaczej.
Mamy wolność czy nie mamy wolność?
To się teraz inaczej nazywa. Zlikwidowano cenzurę oczywiście, ale wprowadzono poprawność polityczną. Jeśli jakieś informacje są niepoprawne politycznie, to ich się po prostu nie puszcza na antenie. A ja korzystając z okazji, że akurat miesiąc temu były eurowybory, chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za oddane na Nową Prawicę głosy, za to, że zdobyliśmy dziewięć i pół procent. Jesteśmy czwartą siłą polityczną w mieście i w powiecie i to bez dotacji, bez ani grosza z budżetu państwa, co jest szczególnie istotne, gdyż na jeden nasz baner przypadało dziesięć banerów konkurencyjnych partii politycznych. Ale chcę Państwa uspokoić, w związku z tą aferą podsłuchową nie będzie przyspieszonych wyborów. Bądźmy spokojni, bo pan premier Tusk działa zgodnie z zasadą towarzysza Gomułki. Raz zdobytej władzy nigdy nie oddamy.
Prawdziwy Polak stoi na końcu, do końca na stanowisku i nigdy się nie poddaje, tak.
Może dlatego tak jest, ponieważ no, doskonale wiemy, że Platforma Obywatelska jest partią niestety, która sugeruje się bardzo mocno sondażami. No, ktoś kiedyś nawet w, w, śmiał się, dowcipkując, że gdzieś tam w gabinetach musi wisieć to cielsko wielkiego sondaża i od tego wszystko zależy. Te wszystkie ruchy, one są pozorowane, tam trudno mówić o jakiejś planowanej polityce, tak? Liczy się przede wszystkim właśnie ten słupek sondażowy. Jeśli on jest korzystny Platformie, to dalej mamy sezon grillowania i ciepłej wody w kranie. No, to się na pewno odbija też na naszych problemach
Panowie,
Mało,
lokalnych.
koń...
mało tego, podałbym nawet teraz nową definicję, kiedy podsłuch jest legalny, kiedy jest nielegalny. Zgodnie z tym, co prokuratura w Warszawie właśnie twierdzi, podsłuch Legalny jest wtedy, gdzie podsłuchuje się partie opozycyjne. Natomiast jeśli podsłuchujemy partie rządzące, to już jest podsłuch nielegalny.
To jest filozofia Kalego. Jak Kali ukraść krowę, to dobrze, jak Kalemu to źle.
Właśnie.
To jest...
W każdym razie każdy z nas ma w domu na, narzędzie podsłuchowe, tak?
Kończymy, panowie, ten temat, bo czasu mało, a zaległości wiele. Ja chcę tylko jedno powiedzieć jeszcze tak na zakończenie. Jak premier Tusk strasznie dziękował dziennikarzom, jak podsłuchali e, wtedy e, Renata Berger te taśmy.
No, mieli nagrodę, dwa tysiące szósty rok, tak.
Dokładnie.
Tak, jak on dziękował, że dziennikarze tak wspaniale wykonują swoje obowiązki.
Znamy tych dziennikarzy, dostali nagrodę za śledztwo dziennikarskie.
No, a później dokładnie.
To są podwójne standardy, na tym polegają, tak to wygląda.
Panowie, inwestycje miejskie. Jest kilka takich inwestycji, moim zdaniem nietrafionych, nie? O których chcielibyśmy tu poruszyć, bo te inwestycje kosztują. To są nasze publiczne pieniądze, które się wydaje, no, na moim zdaniem, no bzdury, bo proszę Państwa, czy naprawdę nam jest potrzebny aż tak bardzo dach nad ratuszem, który w sumie poza tym, że ładnie wygląda, nic nie daje?
No nie, nie, Krzysiek, tu, tu, tu bym się nie zgodził z tobą. On daje bardzo wiele, bo na przykład tak jak zauważyłem, tu już e, e, gdy pada bardzo olbrzy- mocny deszcz, mocny deszcz pada, tak jak ostatnio mieliśmy takie ulewy, to elegancko po ścianach spływa z tego dachu wewnątrz, wewnątrz spływa elegancko woda, super to wygląda, widok jest, efekt jest niesamowity.
Czyli są od razu myte, myte ściany, rozumiem, tak? No, dwa w jednym.
A, a po drugie, gdy jest gorące dni mamy, były takie dni, że mieliśmy już dwadzieścia siedem stopni, to jakbyś tam wszedł, to nie wiem, nie miałem termometru, ale temperatura myślę, że bliska pięćdziesięciu stopni, no czterdzieści parę na pewno było.
Ale to jest to, co ja mówiłem już prawie rok temu, że następną inwestycją ratusza będzie instalacja dokładnie w całym ratuszu, bo tam nie można otworzyć okno.
Ktoś będzie musiał zrobić klimatyzację, tak. <laughs> Musie, musielibyśmy zobaczyć, komu zostanie zlecone to zadanie.
Urzędnicy w takich warunkach naprawdę nie mogą. Tak, ciekawe, kto to wykona, oczywiście.
No zgadza się. Właśnie kto to wykona, tak, tak.
Miałem, miałem, miałem być też, miałem tą przyjemność, że wchodziłem do pomieszczenia, które właśnie graniczy z drugiej strony, ma okna na, na, na taras, ten, ten zasłonięty szklanym dachem. To w tym pokoju to też bez, bez przesady, ale około trzydziestu stopni było.
Dobrze.
Także to nie jest dobrze.
Dla mnie, proszę.
Rewelka.
Tak, tak, tylko że to jest, powiedzmy, no są jakby większe, grubsze mechanizmy, które działają w takich sytuacjach, bo tu myślę, że należałoby zwrócić uwagę na pewne mechanizmy, bo to, że, że, że jest jakaś inwestycja, jedna czy druga i trzecia, to, to są dobre rzeczy. Natomiast czy, czy one są zawsze zasadne i czy są wykonane zgodnie no, z pewną racją moralną też, bo, bo chodzi o to, żeby...
Dobrze, ale przy tak zadłużonym mieście, nie, bo jesteśmy zadłużeni, niewątpliwie.
No, jesteśmy na, jeden z najdroższych miast, tak?
No, więc po co wydawać pieniądze na rzeczy, które są nam no, zupełnie do niczego, poza tym, że ładnie wyglądają, one są nam do niczego niepotrzebne.
No być może to jest, być może to jest ta polityka, o której mówił tu jeden z posłów Platformy Obywatelskiej w czasie jednego ze świąt, że to jest polityka pięknego Szczecinka, ale my chcemy, żeby Szczecinek był bogaty i praktyczny, tak?
No chyba
Dobrze to uchwyciłeś, Marku, że żyjemy w jednym z najdroższych miast, albowiem te wszystkie wydatki muszą być później zrekompensowane wpływami do budżetu, dlatego mamy tak wysokie stawki.
właśnie jesteśmy na minusie.
No nie czarujmy się, z matematyką nie wygra nawet niezwyciężona Armia Czerwona, także to musi się
A tu mamy matematyka, <laughs>
Ale
zgadzać.
który potrafi to dobrze podliczyć.
panowie, no może wy macie jakiś pomysł, bo mi jeszcze nasuwa się na przykład no, te podziemne śmietniki. Zaoszczędziliśmy na wywozie śmieci, na odbiorze śmieci prawie półtorej miliona złotych, czyli mieszkańcy nadpłacali cały czas. Przecież te pieniądze można było albo przeznaczyć na spłatę długów, które mamy bardzo duże, albo po prostu obniżyć yy, ceny za wywóz śmieci.
Obniżyć ceny. Bo znaczy Krzyśku, tak, Krzyśku, może tak, na spłacę, spłatę długów nie, nie mogłyby te pieniądze pójść, bo one muszą iść tylko na rzeczy związane z, z, z polityką oczyszczania, znaczy ze śmieciami. Ale ja nie rozumiem, dlaczego mieszkańcy nie mieliby mniej płacić za śmieci. To jest, to jest dla mnie niezrozumiałe. Ja mam wrażenie, że, że tutaj po prostu ktoś na siłę, przecież mamy najwyższe stawki na śmieci w Polsce. No, my mamy te stawki w Polsce, nie w regionie, w Polsce, jesteśmy w czołówce.
Jedne z naj... Tak, dokładnie. Jesteśmy w czołówce.
Jesteśmy jak zwykle, jak zwykle.
Niechlubnej, niechlubnej.
Oprócz tego w Wardyniu mamy udziały, czyli miasto wykupiło udziały w Wardyniu, żeby było taniej.
Po to, żeby było taniej.
Mało tego, P G E K, który wozi nasze śmieci, wozi też śmieci w czar- z Czarnego, wozi też śmieci z gminy Szczecinek i w Czarnym i w gminie Szczecinek są wielokrotnie tańsze też.
No niby pan burmistrz tłumaczył, że oni tam te śmieci rzadziej odbierają, no ale tłumaczyć można na różne sposoby i wszystko.
Znaczy wiesz, yy, to znaczy tak, yy, pan burmistrz wiele rzeczy bardzo ładnie tłumaczy, nawet yy, pyły z Kaliningradu bardzo ładnie wytłumaczył. Yy, także tu mówię, <laughs> te tłumaczenia możemy między bajki włożyć.
Między bajki włożyć. Ale dobrze panowie, wybudowano kilkanaście gniazd podziemnych śmietników. I ja się tak zastanawiam, bo na moim osiedlu również jedno takie gniazdo powstało. Proszę państwa, mamy trzy śmietniki i one spełniały doskonale swoją rolę. Nagle jeden śmietnik powstaje z tych trzech podziemny. Ja się pytam, dlaczego akurat ten, a nie inny?
Przepraszam.
I dlaczego tu, a nie tam? I proszę państwa, i po co nam to jest w ogóle potrzebne? No bo to ja nie widzę żadnego sensu ani celowości. Owszem, takie śmietniki są potrzebne. Centrum miasta, no nikt nie postawi brudnego kontenera śmierdzącego na środku, na starówkach i tak dalej.
Na Starówce.
I takie śmietniki są wtedy jak najbardziej celowe i potrzebne. I kilka takich śmietników można by było w Szczecinku wybudować, ale nie to, że mamy pieniądze, hura, będziemy budować. Fajnie jest, a że mieszkańcy zapłacą później drożej za śmieci. Nieważne, ważne, że ładnie wygląda.
Ale mieszkańcy są, ale mieszkańcy też są, znaczy bo kwestia zasadności tych śmietników to jedna rzecz, druga rzecz kwestia wykonania, w sensie lokalizacji tych śmietników, tak? Niejednokrotnie jest tak, że te śmietniki blokują parking, bądź parking blokuje dostęp do śmietników, co jest już w ogóle absurdalne, bo nie można z żadnej strony do tych śmietników do, dojechać, a wiemy, że żeby je opróżnić, to jednak tamten podjazd musi być oczyszczony, a stoją samochody, więc albo trzeba zwołać mieszkańców, Żeby oczyścili parking, tak?
Musi być.
To <laughs> absurdalne działania. No w nocy czy wie...
Absurdalne.
Znaczy, wygląda na to, że tak jakby ktoś, kto, e, kto zna się na wszystkim, wstał sobie rano i pokazał na mapie tu, tu, tu będzie śmietnik, tak?
Tak, tak. A jezioro będzie tam.
A nie, nie pa... No, <laughs> a jeziora tam nie
<laughs> No to,
Ale,
będzie.
Tak,
to zna,
ale moi,
<laughs>
znamy to.
jezioro przesuniemy tutaj.
Znamy to z jakiegoś serialu, tak?
<laughs> Tak, to...
ale moi drodzy, może w ten sposób, może w ten sposób likwiduje się sferę ubóstwa w naszym mieście, bo do tej pory, gdy śmietniki były standardowe i jacyś śmieciarze w nich grzebali, to ich było widać.
Sytuacja się powtarza.
A tak, jeśli on zajrzy, wpadnie do środka, nie będzie go
Nie,
Ale
widać.
tak,
Efekt propagandowy
strażacy będą mieli pracę.
tak, nie będzie.
będzie znacznie lepszy.
Tak.
Ponoć jest chłodno niżej tam śmietnika, więc...
Podobno będzie mniej śmierdzieć, ale ja przecież makulatura czy butelki i tak nie śmierdzą.
Tak, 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 tak.
No, no, no ale dobrze, pomijając. Panowie, jest jeszcze na przykład jedna cudowna inwestycja, z którą nigdy się nie pogodzę. To jest ten mostek dwadzieścia metrów od następnego mostku, tylko po to mostek, żeby był ładny mostek, żeby znowu wydano ponad sto tysięcy, nie bardzo wiem na co, bo drugi mostek,
To znaczy, nawet to szkaradnie wygląda, bo, bo to jest jeden przy drugim, tak?
tak, bo róbmy sobie mostek co dziesięć metrów mostek, a kto nam zabroni?
To...
Będziemy mieli
Nie no, to...
Znaczy, no dwie pas, dwa, dwa pasy ruchu.
mostek w każdym domu, o, i hasło.
Może o to chodziło.
Platforma Obywatelska zrealizowała jeden program, Rodzina na swoim. To jest tak, oni bardzo się starają, żeby rodzina na swoim była. U nas może, może mostek w każdym domu, może to się też uda.
I się uczyli.
Dobrze, żartujemy, proszę Państwa, przechodzimy dalej. Celowość, wydawanie, przepływ pieniędzy. Proszę Państwa, zastanowiło mnie ostatnio jedno, no nie ostatnio. SAPIK jako instytucja powołana do zajmowania się szeroko pojętym życiem kulturalnym i organizowaniem tego życia kulturalnego w Szczecinku, jest dotowana z budżetu miasta. Rocznie jest to przeznaczane kilka milionów złotych. Ja nie będę w tej chwili podawał dokładnej kwoty, bo to jest nieważne. Proszę Państwa, miasto wyremontowało zamek. Bardzo dobrze, to jest zrobione. Na dole powstała kawiarnia pub, której nikt nie chciał obsługiwać, bo no niestety ludzie biznesu, jeżeli nie widzą w czymś interesu, to się za to nie biorą. Chyba że są samobójcy albo mają pralnię pieniędzy. No i nie było chętnego. No i co? No i oczywiście zgłosił się Sapik. Proszę Państwa.
Znaczy nie tyle zgłosił, co został
Pane, co sądzi?
Właśnie,
wytypowany.
<laughs> Wzięli z łapanki.
wytypowany, no przecież po to została powołana ta, ta komórka do życia, tak.
No i co sądzicie? Przecież w tej chwili mamy sytuację, że miasto daje Sapikowi pieniądze na prowadzenie restauracji wybudowanej przez miasto. Sapik sprzedaje tam wódkę, na którą musi wykupić od miasta koncesję.
Nie? Jeżeli będzie Sapik miał straty, a będzie miał straty, to miasto znowu da Sapikowi pieniądze, żeby te straty pokryć.
Z naszych pieniędzy.
A najlepsze, co jest w tym wszystkim, Mariusz, bo wiem, że się z tego <laughs> przygotowałeś.
No to jest takie przelewanie z pustego w próżne, a de facto i tak za to zapłacą mieszkańcy. Jeśli nie teraz obecnie, to nasze przyszłe pokolenia. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych jest w naszym budżecie, które otrzymujemy na realizację zadań związanych z miejskim programem profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych.
No zgadza się.
Z jednej strony likwidujemy te problemy, z drugiej strony powiększamy te problemy. To już tutaj jest sprzeczność.
Czyli rozumiem, że Sapik sam napędza klientów, których potem będzie wspierał i, i rozwiązywał ich problemy,
A może tam,
Jest to niewątpliwie ewenement na skalę ogólnokrajową, że jednostka podległa samorządowi sprzedaje alkohol.
rozumiem.
Naprawdę nigdzie więcej tak w Polsce nie jest.
a może tam w Sapiku jest taki jeden stolik, gdzie właśnie rozwiązują te problemy.
Ale panowie, czy to nie jest po to, żeby nikt, nie, inaczej, żeby nikt nie w końcu tak nie bardzo rozumiał, jak te pieniądze płyną, nie?
Przy drinku.
Bo jeżeli te pieniądze płyną i nikt nie wie gdzie i po co.
Znaczy to, to, jest, to, to jest pewien... Ale to nie jest sprawa bez precedensu. Były wcześniejsze, wcześniejsza sprawa, znamy doskonale pan Bogusław Sobowa, tak? I znamy Szlot, znamy całą sytuację, gdzie miasto już teraz czterysta tysięcy rocznie przeznacza na to stowarzyszenie powołane przez miasto w dwa tysiące siódmym roku.
Sobów.
Okazało się, że no, tak to wygląda, że stowarzyszenie później nie przynosi, no bo nie może. Tak? To jest stowarzyszenie, które obsługuje tu, od strony turystycznej Szczecinek przede wszystkim wyciąg. I rzeczywiście tam są potworne straty, które później miasto musi uzupełniać ciągle. To, to, to jest też jakby część grubszego mechanizmu, który obserwowany jest w mieście, bo chociażby sprawa mm, no jakby odbierania pewnej przestrzeni publicznej działalności gospodarczej przedsiębiorcom, tak? Bo ktoś mógłby to robić i miasto nie musiałoby wydawać na to na próżno pieniędzy, tak? I mamy do czynienia także z takimi inwestycjami, które odbierają również tą przestrzeń, sabotują jak gdyby wolny rynek i działania, które mogli podjąć przedsiębiorcy, bo przecież zachęcało się przedsiębiorców, że Szczecinek jest miastem turystycznym, trzeba tutaj budować hotele, restauracje, w tej chwili robi to miasto. Więc te, te mechanizmy są tak poważne
Tak, bo...
Dokładnie.
Ale to wynika z tego, że żaden poważny przedsiębiorca nie zainwestuje swoich środków w tym mieście, bo sezon turystyczny trwa od maja do września i koniec.
i te akcenty są tak przes- przestawione.
A, ale
No ale Mariusz, nie zgodzę się, widzisz, no ten Belg przyjechał, wyremontował całą kamienicę,
funkcjonuje.
Mhm.
wybudował praktycznie od nowa, otworzył tą restaurację Sinji.
No właśnie.
I co? I teraz miasto buduje z powiatem Centrum Edukacji Ekologicznej, gdzie będzie około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu miejsc noclegowych.
Tak. Kole, ko kolejna noclegownia.
Czyli tak, w zamku mamy centrum konferencyjne, obok mamy hotel, tak, knajpa, w której Sapik handluje gorzałą, <laughs> tak.
Knajpka jest. Knajpa, w której Sapik alkohol.
<laughs> Obok będziemy mieli hotel, nie? Może jeszcze na pewno jakąś restaurację. I gdzie teraz jest przestrzeń dla prywatnej inicjatywy?
No właśnie.
Czyli miasto, miasto ma tylko ułatwiać przedsiębiorcom, tak, a w tym momencie sabotuje, bo wykańcza wszystkich.
A w tym momencie sabotuje. To są bardzo poważne... Tak. Ale pan burmistrz przed wyborami, przecież no, czytałem jego wypowiedzi, mówił o tym, że...
Aj, to żartujesz.
No, czy, czytałem, specjalnie zapoznałem się z tymi wypowiedziami, żeby, żeby wiedzieć, że tak rzeczywiście jest. No, jak wydaje się, że intencje były dobre, tak? Tylko że w tej chwili, o, jeszcze ciekawostka, w tej chwili trudno w ogóle zrozumieć, jak można nawołać ludzi do inwestowania w Szczecinku, że Szczecinek jest miastem turystycznym, a na przykład nikt nie prowadzi w ratuszu żadnych statystyk, czy tych turystów nam przybywa, czy ubywa. Nie ma. Powołuje się teraz na jedną z, z gazet szczecineckich, tak?
Tak.
Bardzo sprzyjających, tak, bardzo sprzyjających z, z, z drugiej strony władzom miejskim, która sama podaje takie informacje, tak?
Która złapała kilku turystów.
Ale jak już mówimy też o tym wykańczaniu e, przedsiębiorców, zauważcie, że w Szczecinku, ja rozumiem, że może plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje likwidację jakichś dzikich budek, czy nie wiem, bo zauważcie, że to wszystko zniknęło z miasta.
Tak, tak, tak.
No, no głupi nawet y, stał kiosk przy Manhattanie, tym słynnym smaczek, gdzie robili pyszne hamburgery i zapiekanki. O. Wszyscy tam stali. Nie ma. Ci ludzie teraz nie mają pracy. Ja już nie będę mówił o tych warzywniakach, tych wszystkich. Pan burmistrz chce to niby ładnie zrobić, żeby to wszystko poszło do galerii handlowych, ewentualnie do lokali.
No tak, ale to wzrastają koszta i to jest znowu uderzenie w ten najprostszy biznes, który można rzeczywiście otworzyć i go prowadzić.
Ale to dokładnie. Tak.
Poza tym kioski są częścią wizerunku danej kultury, tak? Miejsca.
Na całym świecie tak funkcjonuje.
Na całym świecie, no duże miasta. Kto był w Paryżu czy we, we Włoszech, w Rzymie, ten wie, że na każdym kroku są kioski, to jest jakby element kultury. Trudno by było, gdyby tego zabrakło. U nas, u nas się to
Także mają szczęście tam, że...
A u nas zabrakło.
załatwia, załatwia zagospodarowanym, załatwia, ucina tą sprawę planem zagospodarowania przestrzennego, w którym wyklucza się tego typu działalność, prawda?
Znaczy,
Ale dlaczego?
No to nie jest stwarzanie przestrzeni pod, pod działalność, tak?
to znaczy ja, ja mam wrażenie takie, że w Szczecinku burmistrz y, dba tylko o jedną firmę. Ja, ja nie mam nic przeciwko tej firmie, poza tym, że żeby nie spalała odpadów zawierających kleje w piecach na biomasę, tak? Bo to jest, to się śmiejemy teraz, ale, ale,
Wraca,
Ale
ale...
wkraczamy znowu na tematy ekologiczne,
tak,
Tak, ale nie, nie.
pomińmy to.
Jedna sprawa, jedna sprawa. Burmistrz najwyraźniej dba tylko o jedną firmę, bo w tej chwili jest informacja, nasza informacja, no, na ostatniej sesji Rady Miasta głosami Platformy Obywatelskiej został przegłosowany fakt, że miasto wybuduje parking na sto sześć, na sześćset samochodów, na sześćset pojazdów za własne pieniądze, to znaczy za własne, za nasze pieniądze to zrobił ratusz. To, to jest za około dwa miliony złotych.
Znaczy, może naświetlmy sprawę, bo może nie wszyscy o tym wiedzą, szerzej.
może szerzej, tak, bo ja słyszałem, ale
Proszę Państwa, burmistrz postanowił wybudować dla Kronospanu parking pod tą fabryką mebli, która ma powstać. Dopiero kiedyś, w jakiejś przyszłości.
W galaktyce jakiejś.
I teraz tak, ponieważ miasto nie może <laughs> budować na nie swoim terenie, miasto musiało pozyskać te działki od prywatnych ludzi.
Ta sama, która miała już powstać.
Żeby te działki dostać, musiało oddać działki na osiedlu generalskim budowlane i jeszcze tam coś było, ja już w tej chwili dokładnie nie pamiętam.
Na Wodociągowej.
Miasto musiało oddać te działki, czyli już w tym momencie miasto kilkaset tysięcy dokłada. Teraz tak, miasto bierze ten teren przy Kronospanie i na tym terenie buduje, ile mówiłeś miejsc parkingowych?
sześćset, sześćset miejsc.
sześćset miejsc. Ja nie wiem, ile to jest, ale to jest nieważne. To jest olbrzymia inwestycja. Proszę Państwa, ja rozumiem, że miasto może wspierać przedsiębiorców, ale tak jak tu rozmawialiśmy, dlaczego tych przedsiębiorców wspiera wy-, wybiórczo, a innych niszczy?
Jednych wspiera, drugich nie wspiera.
Jutro może do burmistrza zgłosić się pan z Eldy, szef, czy pan z Telzasu, może pan z P O M u, czy może z jakiejś innej, innego przedsiębiorstwa i powiedzieć: panie burmistrzu, pan wybudował Kronospanowi, dlaczego pan nie wybudował nam?
Firmy.
My też byśmy chcieli mieć koło naszego terenu sześćset miejsc parkingowych.
A
Czy tak się powinno wydawać publiczne pieniądze?
Krzysiek, tylko powiem jedną rzecz.
Nie wiem.
Zresztą my nie jesteśmy przeciwni jakimkolwiek pomocy, wsparciu, wsparciu, wsparciu firmom, ale, ale czy burmistrz nie powinien w tym momencie zastanowić się nad tym, że e, okej, wesprzemy, możemy wesprzeć tą, tą firmę, ale w momencie, gdy będziemy mieli pewność, że tam będzie inwestor, po pierwsze, że powstaną nowe miejsca pracy, ile tych miejsc pracy,
Oczywiście, że tak. Przedsiębiorców trzeba wspierać. Ile tych miejsc pracy powstanie i na jak długo?
No ale muszą być jasne warunki. No, przecież zawsze są jasne warunki.
Oczywiście, to musi być transparentne.
Oczywiście.
Burmistrz mówi, że sytuacja jest dynamiczna i on już teraz, dzisiaj musi wziąć i to uchwalić. No i uchwalił.
yy, i, ale tak...
No, o, przepraszam, radni opozycji, nie, <laughs> koalicji uchwalili.
Yy,
Przepraszam bardzo, radni P O uchwalili pomysł pana burmistrza.
ale ja tu odnośnie tego, co burmistrz opowiada, tak? Ja nie wiem, czy pamiętacie, e, czy państwo, e, którzy nas oglądają, też pamiętają, ale w dwa tysiące szóstym roku przed wyborami, tuż przed wyborami, e, pan burmistrz powiedział, napisał, że e, ma już osiem, e, że jest już osiem, deklaracja ośmiu firm, które zainwestują w specjalnej strefie eko- ekonomicznej. Osiem firm powiedział, że to jest dwa tysiące miejsc pracy. To było tuż przed wyborami w dwa tysiące szóstym roku. Że będzie...
I miała przyjechać ciotka z Kanady.
Posłuchaj, ale nie, posłuchaj, ale dwa tysiące miejsc pracy.
Wiemy, wiemy, to <laughs> słyszeliśmy to.
Posłuchaj, co dalej burmistrz mówił, posłuchaj, co dalej. Burmistrz powiedział, że e, oni, czyli e, członkowie P O, oni są aktywni, oni są przewidywalni, dlatego niech mieszkańcy, od, niech mieszkańcy ich ocenią po tych czterech latach, tak? Niech zweryfikują to. No i minęło nie cztery, a już osiem lat będzie, a tych dwóch tysięcy miejsc pracy nie ma.
Obiecanki, cacanki dalej.
Dlatego to jest taki jakiś zwyczaj burmistrza, że tuż przed wyborami obiecuje miejsca pracy, obwodnice i tam Coś, coś jeszcze.
Tak, ale ja myślę, że, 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 że Polacy i społeczeństwo już jest tak przy, przygotowane, czy wrażliwe w tej chwili na tego, tego typu obietnice, że, że chyba już trzeci raz, tak? <laughs> Nie, da, nie da się <laughs> oszukać. Myślę, że to jeszcze raz powiedzieć sobie jasno, że pewne priorytety działania polityki miejsc, miasta, tak, są takie, a nie inne, czyli one, tak jak powiedziałem, sabotują i zagrażają przedsiębiorczości. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby stwarzać jak największą przestrzeń, bo w tej chwili trudno powiedzieć, czy, czy Szczecinek jest miastem typowo turystycznym, mając na uwadze chociażby tą potężną firmę, tak, i zanieczyszczenia, czy jest miastem, no, które nadaje się pod przemysł lekki chociażby, prawda? I tutaj stworzyć warunki. Może, może ta strefa ekonomiczna powinna dotyczyć większej części miasta Szczecinka, prawda? Bo trudno, trudno odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przez tyle lat nie znalazł się jakiś inny duży inwestor.
Marku,
Ależ najlepiej całą Polskę zrobić jedną wielką, otwartą strefą ekonomiczną. Natomiast nawiązując do tej afery podsłuchowej, przecież politycy są strasznie źli, bo wyszło na jaw, że oni rządzili z zasadą bujać to my, ale nie nas. I dlatego teraz tak bardzo chcą dostać się do tego źródła, kto ich w końcu nagrał. Dlatego są tacy źli.
I nie daj Boże, jak dotrą, to wtedy odwiedzi go seryjny samobójca.
Tak, bo zgadza się, to, to jest...
Piątek po siedemnastej.
I tak się to skończy.
Tak.
Proszę Państwa, musimy kończyć. Czas płynie nieubłaganie. Moglibyśmy tu mówić naprawdę bardzo długo.
Tematów jest dużo.
Proszę Państwa, cały czas mnie uczono, że samorząd, burmistrz, Rada Miasta powinni dbać o to, żeby mieszkańcom, nam mieszkańcom żyło się lepiej, żeby, żebyśmy płacili niskie podatki, żebyśmy byli bogaci, żeby było łatwość otwierania i prowadzenia biznesu, bo proszę Państwa, nie oszukujmy się, miasto to jest może często powtarzany zwrot, ale miasto jest bogate tylko i wyłącznie bogactwem swoich mieszkańców. Jeżeli nas będzie się dławić i dusić podatkami najwyższymi prawie w Polsce, jakie mogą być, to, to, to miasto wkrótce upadnie, bo jedna firma, o którą tak burmistrz dba, na pewno tego nie pociągnie. Proszę się jeszcze raz zastanowić nad celowością takich inwestycji, które tu wymieniliśmy. To było tylko kilka. Dodatkowy mostek, jakiś dach nad ratuszem zupełnie nikomu niepotrzebny, jakiś nowy e, kamień w parku. No, cuda. To są dziwne takie inwestycje, kupa pomostów. E, teraz statek nie może dopłynąć, to trzeba pogłębić jezioro. I cały czas coś, cały czas jedna inwestycja goni drugą, a każda generuje koszty. Czy jest to nam potrzebne? Nie wiem. Czy przez to, że mamy dach nad ratuszem, żyje się komukolwiek w tym mieście lepiej? Bardzo wątpię. Mieszkańcy chcą czegoś innego. Chcą spokoju i dobrego, godnego, dostatniego życia. Proszę Państwa, czy te władze nam to umieją zapewnić? Bardzo wątpię. I Tym chciałem Państwa pożegnać. Nie wiem, czy to będzie ostatni program przed wakacjami, czy jeszcze coś nakręcimy, ale dziękuję bardzo za udział w programie i za przybycie do studia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do widzenia Państwu.